Siemaneczko, witam serdecznie na swoim kanale, rybaszenko z tej strony. Kolejne kroki, które poczyniły się w kierunku nowego zbiornika. To przyszła mi dzisiaj sklejka na 2,5 metra i na 60 cięta. Jest tu kawał sklejki. Tak to się prezentuje. Pik, pik, pik. Sorry za bałagan, sobota jest w trakcie sprzątania. Są tu dwie sztuki tej sklejeczki. Jedna jest docięta na 60 cm dokładnie, a druga prawie na 65. Czyli tu na 60, ta górna, na tym będzie stał akwarium, a ta większa 65 będzie stał na niej stelaż. Wydaje mi się, że da radę ta sklejeczka, ona ma ponad 2 cm grubości, więc nie powinno być źle. 2,5 prawie. Dobrze ja to patrzę, bo źle mierzę. Nie wiem, no ciężko, no 2,1 miała w opisie, więc pewnie tyle ma. Ma parę uszczerbień, jakieś tutaj, to ja sobie to jeszcze zabejcuję. Ogólnie to jest sklejka szalunkowa, gładka, wodoodporna. Oczywiście rogi będę musiał sobie zaimpregnować, chociaż klej tutaj jest tak samo jakiś wodoodporny. No ale na cięciach, tak jak tu, no to będę musiał chyba sobie zabejcować albo coś, chociaż nie wiem, czy będzie taki wymóg. No i na tym stanie mi ten baniak, fajnie. Na razie się cieszę tym baniakiem, jest o 50 cm krótszy od tego nowego, który będzie. Już się nie mogę doczekać, aż mi znajomy zrobi ten stelaż. Jak sobie go pomaluję, postawię na nim te sklejki, przykręcę i zobaczę, jak to będzie wyglądać z drugiej strony. Ale żeby to zrobić, muszę niestety pozbyć się tego baniaka, bo mam za mały kwadrat, żeby tutaj się ze wszystkim pomieścić. Dlatego zbiorniczek jest nadal wystawiony w cenie chyba aktualnie 1199 zł, czyli no 2000. Z rybami lub bez. Wolałbym go sprzedać z rybami. Wtedy miałbym spokój, nie musiałbym tak samo sprzedawać tych ryb osobno. Chociaż tak samo te ryby też są wszystkie wystawione na sprzedaż. Jeśli ktoś którąś by chciał i najlepiej odebrał ją sobie osobiście, no to jak najbardziej polecam się. Rybki zdrowe, fajne, wyrośnięte. Jak wejdziecie na mojego OLX-a, to tam są chyba wszystkie wystawione.
Ceny tam są oczywiście do dogadania. Jeśli uważacie, że są warte mniej te ryby, to też jestem negocjować w tej kwestii. Co tu jest? Dwie pielęgnice diamentowe, to jest jedna, tutaj jest druga, cztery kiryśniki czarnoplamę, piękne, jeden Red Terror, pielęgnica managuańska, raczej to będzie chyba samiczka, węgorek ciernisty, czy jak on się tam nazywa, to już dorosły osobnik, nie wiem ile on może mieć, 25-20 cm, nie wiem, ciężko jest to mierzyć. Pielęgnice niebiesko-łuskie, Blue Electric czy Electric Blue, w sztukach dwóch, które sobie siedzą tam z tyłu. Fajne, większe rybki, pięknie wybarwione. Pielęgnice standardowe niebiesko-łuskie w sztukach chyba 7. No i oczywiście pielęgnice pawiokie, których jest tutaj chyba 7 sztuk. Dwie te największe, jedna ciutkę mniejsza. No i reszta jest w zbliżonym rozmiarze. No te wszystkie ryby po prostu są na sprzedaż. No i oczywiście jeszcze te parę sztuk zbrojników ancistrusów. Albo razem, albo osobno. Cena tego dwa kółka za cały zbiornik to nie wiem, czy jest raczej już chyba nie do negocjacji. Chociaż jakby ktoś, nie wiem, zdecydował, że dziś przyjeżdża, zabiera wszystko, no to jestem w stanie oddać całość za, nie wiem, kwestii dogadania, nie? Ale to musi być coś pewnego. Na pewno nie będę tego nosił sam, tak jak miałem jeden <laughs> telefon, który mnie trochę rozbawił, że mam wynieść, nająć sobie kogoś albo prosić o pomoc znajomych, żeby mi pomogli wynieść ten zbiornik, postawić go przy ulicy i stamtąd gościu sobie go weźmie i zawiezie do domu. Jeszcze w ogóle miał pretensje na początku, że jak to mu nie załatwię transportu, że powinienem mu jeszcze transport ogarnąć. No nie, no takich gagatków, no to ja dziękuję bardzo. Takim to nawet nie sprzedam, bo chyba nerwy stracił. No ale w każdym bądź razie cały zbiorniczek jest na sprzedaż. W międzyczasie otwarłem sobie pokrywę jedną, wstawiłem jakieś roślinki, żeby popuszczały sobie korzenie. O, był korzeń, no i teraz pływa w środku, ale mi ochlapały. <laughs> Muszę wyciągnąć teraz ręką. Taka trawka, która sobie już tam fajnie korzonki zaczęła puszczać. Taka monstera, która się pnie. Mam ją tutaj, to jest ta z tyłu.
Nie z tych wielkich, bo te wielkie też mam, ale to jest ta drobna na razie. Na razie chciałem tylko sobie takie wsadzić do wody, żeby korzonki popuszczały. No i nowy nabytek to jest ten kwiatek kupiony ostatnio za bardzo malutkie pieniądze, był w słabym stanie, ale stwierdziłem, że sobie go zreanimuję, niech mi trochę podrośnie. A po co mi te kwiatki? Ponieważ dowiedziałem się, że moja żona nie musi mieć akwarium z pokrywą, że to nie jest dla niej wymóg ani nic, co wcześniej myślałem, że jest, nie konsultując tego z nią. Co mnie niezmiernie cieszy, bo będę mógł sobie stworzyć delikatną hydroponikę czy akwaponikę nad nowym zbiornikiem. No i dlatego część roślin będzie spuszczonymi korzeniami w zbiornik. Skoro zieleniny praktycznie w ogóle nie będzie w tym zbiorniku przez moją planowaną przyszłą obsadę. Chociaż to też nie wiem, jak będzie z tą obsadą, bo mi się to zmienia, kurczę, nie wiem, czy iść dalej w Amazonie, czy w jakieś inne ryby, czy co. Mam tyle teraz pomysłów na to, że jest po prostu miazga w głowie, harmider. <laughs> Ale w każdym bądź razie do jakąś akwaponikę delikatną będę chciał zrobić, żeby sobie te roślinki czerpały związki ze zbiornika. No i przy okazji, że ja lubię roślinki, no to żeby ładnie to rosło. No i mam rozkminę, jaką lampę do tego dobrać. Skoro nie ma pokrywy, to mam większe pole do popisu. Lampa na 99% będzie lampą wiszącą, zawieszoną do sufitu. I długo zastanawiałem się wcześniej, znaczy się, jak miałem mieć pokrywę. Taką lampę jak ma Krzysztof, czyli tą Skylight. Kurde, nie pamiętam jej nazwy, to jest ta typowo podpokrywowa z klasą wodoszczelności tam bardzo wysoką. No ale skoro nie mam pokrywy, no to ten zakup będzie dla mnie zbędny. Wolę chyba kupić Foxal. Sekunda, sprawdzę sobie. FOQAL FX, kurde, nie pamiętam, coś FXS, coś, bla bla bla, 90 cm w każdym razie. I takie lampy dwie na ten nowy zbiornik zawieszone. To są te skylighty czy skylinty, nie wiem, z tymi osłonkami, żeby nie raziły po oczach. Mam nadzieję, że sprawdzą się u mnie w nowym zbiorniku bardzo dobrze. Jaką obsadę bym sobie nie zrobił, to będzie to efekt fajny. Myślę, że takie dwie lampy w zupełności wystarczą, a A z tego powodu właśnie, że nie będę mieć pokrywy, no to będę mógł sobie kupić lepsze świetlóweczki. No bo koszt będzie chyba nawet niższy tych lamp, jakbym kupił pokrywę, no bo koszt pokrywy to pewnie koło 2-2,5 tysiąca, a te lampy można dorwać chyba po tysiaku za sztukę. Więc to będzie dobry wybór według mnie. Dajcie znać w ogóle, co myślicie o tych lampach. Dam w opisie dokładny model, nad którym myślę. No a co do obsady w tym nowym zbiorniku, no to kurczę, mam mieszane uczucia. Znaczy mieszane, cały czas mi się to zmienia ta koncepcja. Przez chwilę nawet myślałem przez Krzysztofa, <laughs> żeby mieć stado piranii w tym nowym akwarium. Ale to wtedy wiąże się z tym, że to będzie tylko i wyłącznie zbiornik jednogatunkowy, prawda? No bo pirania czerwona jest mega żarłoczna, drapieżna. Wpuścić na początek tych piranii około 20 sztuk, one by się i tak z czasem wytukły. Docelowo zostałoby pewnie około 10-12. To jest świetna opcja, no ale jednak za bardzo monotonna. Poza tym patrząc na ich, nie wiem jak to nazwać, sadyzm i chęć pożerania innych stworzeń, to nie wiem, czy dla moich dzieci będzie to odpowiednie, a moja córka jednak lubi oglądać te rybki. No i nie chciałbym chyba, żeby widziała, jak rozszarpuje jakieś żaby, inne ryby czy tym podobne rzeczy, no bo to może być trochę za bardzo drastyczne dla niej. Dlatego piranie na ten moment delikatnie odbiłem w dół. Myślę tak samo nad obsadą, takie stadne rybki u Luigiego Campa są te rybki stadne. No i tą obsadę nową ryb to druga opcja, która mi się rzuciła najbardziej na tapetę. To jest, aż sobie ściągę zrobiłem, tylko trochę się ilości nie zgadzają. Metynnis maculatus w sztukach 20 na początek będę chciał wpuścić. Uaru królewskie 6-8 sztuk. Pielęgnica szmaragdowo-czekoladowa 4 sztuki. Pielęgnica Severum Rotkeil 6-8 sztuk. Jakiś tam zbrojnik L116 jedna sztuka. Któryś ze skalarów albo Rionani, albo Manacapura po 6 sztuk. Raczej pójdę w Mindi małego 4 sztuki i kiryśnik czarnoplamy w sztukach 8. To jest druga obsada, którą biorę pod uwagę.
No i te dwie obsady to będą z korzeniami po prostu zawieszonymi jakoś na zbiorniku, że nie będą praktycznie dna dotykać. Nie tak jak jest teraz, ewentualnie, no nie wiem, no coś z tym wymyślę. A trzecia obsada, no to strasznie mi się dalej podobają oczywiście roślinniaki, no ale w pełni roślinnego zbiornika na pewno nie zrobię, bo kurczę, nie, to jest zbyt duże obciążenie dla mojego czasu. No i ewentualnie mógłbym pójść w zbiornik z jakimś wielkim konarem zaczepionym do tego tą roślinką, tylko z dużymi liśćmi. Jak ta roślina się nazywa, Agata? Monstera. O, z monsterą na wielkim korzeniu. A cała reszta to by był zielony trawnik albo z parwuli, albo nie wiem z czego. Myślę, że to światło, które chcę kupić, spokojnie by dało radę i by doświetlało taki trawniczek przy tej lampie. No i nie wiem, kurczę, no jest opcji od groma. Jakieś tam delikatne nurzańce, czy coś jeszcze dodać i... No i albo iść w altumy, albo w paletki. No ale z paletkami też jest problem, bo one bardzo potrzebują mieć wodę, najlepiej RO, u mnie za twarda trochę woda. Nie wiem, co zrobić. Jeszcze co do obsady mam dużo, dużo czasu na myślenie. Na ten moment priorytetem dla mnie jest pozbycie się tego zbiornika, co bym mógł ustawiać stelaż, nowy zbiornik, filtrację montować, zamawiać siporaksy, nie siporaksy, lampy, wieszać to sobie pomalutku, no ale pierwsze co to musi ta kobyłka moja zniknąć stąd. Standardowo zaprezentuję zbiornik w całości, jak wygląda. Piękny, trochę używany, przede wszystkim szczelny, to jest najważniejsze. No i ta cudowna obsada ryb, której niestety się pozbywam. Głównie z tego względu, bo nie będę ich gdzie mieć trzymać przez ten czas przejściowy pomiędzy dwoma zbiornikami, a druga sprawa, no to chyba chcę zmienić obsadę, bo trochę mi się już przejadły te ryby, trochę mięsożerne. No i chcę przy okazji w międzyczasie odświeżyć sobie tutaj pokój, pomalować cały dokładnie. Bez zbiorników będzie to ułatwione zadanie i dopiero później postawić kolosa w całości, czyli nowy zbiornik. Więc jeśli wiecie, kto by chciał takie akwarium w niewygórowanej cenie, wydaje mi się, zakupić, to podsyłajcie go do mnie na OLX-a albo gdzieś, nie wiem, tutaj na YouTubie. Albo rybki, jeśli by ktoś chciał. Rybki piękne, piękne rybki Państwo drodzy. <laughs> Brać tylko i się nie zastanawiać. Cena oczywiście jest do dogadania, możemy negocjować. Ryby ogólnie mają, w pierwszym zamyśle miały iść jako bonus do nowego zbiornika, ale dużo osób, które do mnie pisze, chce typowo zbiornik bez ryb.
No i te ryby niestety stają się problemem podczas sprzedaży akwarium. Więc jeśli wiecie tak samo coś na temat ryb, kto by chciał takie piękne osobniki, wyrośnięte, żarłoczne, bez chorób, zdrowiutkie, to też dawajcie znać, odsyłajcie do mnie, będę mega wdzięczny. Szkoda mi będzie trochę się z tymi rybami rozstać, przede wszystkim z tym węgorkiem, kurczę, węgorek jest komiczny, uwielbiam tą rybę, z moimi krówkami. No ale cóż, będzie za niedługo piękniejszy, większy zbiornik. Stworzę coś tam na pewno bajecznie pięknego, wybornego, co będzie mnie na pewno satysfakcjonować i na który będę patrzeć z wielkim podziwem. No i mam nadzieję tak samo wy na moich filmach. A tymczasem co? No nie ma co przedłużać. Kto nie subskrybuje, oczywiście zapraszam do subskrypcji. W komentarzach napiszcie, co myślicie na temat moich obsad, jaki wy byście mieli plan na obsadę takiego zbiornika o wymiarach 250 na 60 na 65 cm do góry, bo udało mi się wytargować te 5 cm z żoną, że będzie jednak trochę wyższe. Z filtrem panelowym w środku, ten filtr będzie te 20 cm zabierał, czyli realnie będzie jakieś 230 cm długi zbiornik. No i tak, no to powtórzę. Subskrypcja, komentarze, udostępnianie, lajki. No i co? <laughs> Wielkie dzięki za uwagę. Do następnego. Piąteczka, cześć, miłego weekendu.